Cześć, witajcie ponownie, Troiks21, kolejny odcinek Operatora 112. Zrobiłem szybki rebranding przed kolejnym odcinkiem, czyli pozbyliśmy się dwóch patroli QRF motorowych, bo doszedłem do wniosku, że po tamtej poprzedniej sytuacji, no wiecie, kurde, straciliśmy tak cały patrol, tylko dlatego, że byli w złym miejscu, w złym czasie, także postanowiłem, że się pozbędę ich, bo tak naprawdę te motory by dużo im nie dały, a to by oni byli w samochodzie, także byśmy mieli po prostu większe straty. Naprawiłem, znaczy ponownie zabrałem luki, którym zostawił nam tamten patrol, czyli werbowałem kolejne osoby, dopóki tam się nie ogarną. Kupiłem drugi pojazd do walki z zainfekowanymi, czyli HRT nasze. I to, no musimy liczyć teraz, że będzie więcej zdarzeń z tymi akurat zombiakami, także będziemy to jako tako kontrolować. Przez to, że mamy dwa pojazdy HRT, to możemy to sobie zrobić w takie coś. No mniej więcej tak, przepraszam. Jezus, jakimś chrupuskiem się nabawiam. I zaczynajmy w takim razie.
Starting patrol duty.
I zapomniałem przeczytać
Go clear.
o poprzedniej tej. Ja pierdzielę, niedobrze. Dobrze, włamanie do sklepu.
Awaiting orders. On my way.
I got you covered, sir. 17.
Także w następnym odcinku będziemy mieli po prostu więcej. Transporter policyjny.
10-4.
Kradzież w sklepie.
Ready for action.
I tak jak wcześniej powiedziałem w poprzednim odcinku, włócznia. Doszedłem do wniosku, że włócznia, zwłaszcza jeżeli to będzie włócznia typu Naginata.
Fire! Need backup.
Receiving. 35 Mary.
Bo Naginata to jest taka włócznia jak miecz troszeczkę.
10-4.
No jest...
1499, what you want to
Można nie dość, że tak powiem, że tak tylko stab, to też można i robić slash.
Okay, 1431.
Pożar.
Operator? 10-4.
Swoją drogą, Japończycy to robią broń taką, że hej, dziwna jest. O Jezu, więcej płonących budynków.
Ready for action. On my way.
Nie brzmi to dobrze. Dużo pożarów, ale nie mieliśmy barykadowań tych budynków przez dłuższy czas.
Going there.
What unit?
To jest ciekawe. Dobra, co takiego mamy? Kradzież w sklepie, no nie będę wysyłał tego. Heavy Response Team. Tak też ich przebrandowałem, żeby się też nazwali
Receiving.
Ready for next case.
Zieloni 2.
Go clear.
Okej, aha, możemy w ogóle rozłożyć szpital polowy.
Going there.
Firearms. O, achievement dostałem.
We're done here.
Dobra, rozmieszczamy.
10-5. Deploying.
Hospital deployed.
Cel rozstawiony.
Awaiting further
Łamanie. Ej, jechać tam.
Operator. Roger.
Uzupełnianie zbiornika na wodę. No to bym...
Receiving. Going there.
Reporting. Going there.
Ślemy jeszcze cysternę strażacką, powiem wam.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route. Also, you have a 10830 Nottingham.
O. Coś tak dziwnie, jakiś taki ambient się zmienił.
10-4.
Życie? A, burza.
Going back to base.
No niedobrze. Drzewo na drodze.
Operator. Ready for action.
Techników weźmiemy. O, nowe połączenie.
Sir, a group of infected people is gathering in the street.
Gdzie?
Where did the horde appear?
Near
Dobra. O kurde, czułem, że ten. Czułem, że to będzie gdzieś tutaj.
How many infected people are there?
We estimate around 50.
50.
In which direction are the infected heading?
Kierunek.
The horde is heading south.
How are they behaving?
Mhm.
They are aggressive, like rabid dogs. They charge at people and attack everyone they come across.
All right, I'll take care of this.
Dobra.
Yes, sir.
No to jadą.
Reporting. On my way.
Niech wojskowi pierw to ogarną, otoczony przez zainfekowanych.
Ready for next Roger.
Operator, on my way. Ready for action.
Going there.
Powinni sobie poradzić.
Going back to base.
No kurde, więcej niż 3 jednostki nie da rady ogarnąć.
Called off.
We're done here. Order canceled.
My partner and I already took care of that earlier.
Going back to base.
Awaiting orders. Roger.
Operator?
On my way.
Standing by.
Operator.
No niech przyjadą, jadą tam.
Ready for action.
Bo zaraz oni wyjdą z naszego pola tego, to w ogóle śmieszne.
Roger.
No, czekajcie na tych, na HRT-ków. Żeby jak najmniej...
Operator? Roger.
No wiecie, no na pełną jednostkę tam jechać.
Case resolved. Ready for action.
Dobra, go.
Reporting.
We're done here.
10-4.
Dobra, tych tutaj.
Receiving. Going to the incident.
W razie.
Going there.
Czy to był jakiś taki splinter cell?
Awaiting further orders. Operator?
Awaiting orders. We'll get them.
Dobra.
On my way.
We are unable. Operator. We are en route. Also, you have a 10830
Damn, we're stuck.
Dobra, ci zdjęci.
Nottingham.
Gdzie będzie walka, wiecie, ta główna walka.
Case resolved.
Aha, czyli to jest podzielone. No to muszą sobie poradzić, powiem wam tam. Dobra, mamy incydent kolejne. Kolejne incydenty, dwa właściwie. A tak na publiczną placówkę.
Awaiting orders. Going there.
Ateki.
Ready for action.
Karetka, która czeka na wsparcie.
On my way.
Case resolved.
No niech dojadą.
Going to the incident.
Dobra, no i mamy tutaj całość, czyli sobie poradzą już.
10-4.
Returning to base.
No, z tego co widzę, nie ma co.
Roger.
Reporting. Awaiting orders.
Cysterna i straż pożarna.
Going there.
O Jezu, ale 50 zarażonych to jest
Returning to base.
dużo.
1431.
Standing by.
Dobra, posprzątane.
Reporting.
Awaiting orders.
Czyli zrobiliśmy, wiecie, w jednym domu taki dead zone.
On my way. Receiving.
Reporting. Roger.
Co tu się takiego dzieje?
Reporting. We need a medic here.
Barykadowanie własności prywatnej.
Case resolved.
Kradzież w sklepie.
Going to the incident.
To jest proste. Na razie. Taki wiatr z północy. Dobre warunki na śmigłowiec.
Going there.
Alarm przeciwpożarowy.
Order canceled.
No to techników wyślemy.
On my way.
Operator. Receiving.
O, horda zainfekowanych.
Receiving.
Ready for action. On my way.
Ile? 30. No nie jest to dużo, ale wiecie, lepiej trzymać...
Awaiting orders. On my way. Shots fired.
O właśnie. Funkcjonariusza w potrzebie.
Receiving.
Wyślijcie mi tutaj wsparcie, może dojadą.
Going there.
Ready for next case.
Chyba sobie poradzić poradzą z tego co widzę.
Going there.
Ale bez rannych chciałbym, żeby się obyło.
We're done here.
Dobra. Właśnie o tym mówiłem, widzicie.
Operator.
Patrol by sobie tam nie poradził.
Awaiting orders.
Ready for action.
Receiving.
Tutaj to ściągnę na przykład 3 patrole, zanim będzie trzeba tego.
Going back there.
Ready for action. Going there.
Awaiting orders. Roger.
Dobra.
Ready for action.
Ruchy, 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 bo tutaj ta walka jest dosyć...
Reporting. Reporting. Starting chase.
Ready for the next case. Roger.
Ready for action. Operator.
Dobra.
Roger. Starting chase.
Operator?
Damn, we're going to the incident. Reporting.
On my way.
Case resolved. Requesting backup.
O właśnie.
10-4. Ready for action. Case resolved. Going there.
Tutaj musimy ich ścigać, widzę.
We're done here.
On my way. We'll get them. 10-4.
Receiving.
Też tutaj.
Awaiting orders.
In pursuit. 10-4.
We are unable to move. 10-4. Requesting backup. On my way. Roger.
Awaiting orders.
Going there.
Ale może niech tutaj się ci włączą, co ci wojskowi?
Case resolved.
We're done here.
Głupio byłoby. No właśnie, bo to tak...
Standing by.
10-4.
Dobra.
Case resolved. In pursuit.
Coraz mniej tych zarażonych mamy, 10.
Starting patrol duty. Operator, in pursuit.
Roger.
On my way. Going there. We're under fire. Need backup.
Standing by.
Going there. Going to the incident. Case resolved.
Awaiting further orders.
On my way. Shots fired.
Dobra, chyba się pozbyliśmy ich w całości.
Sir, that is not possible.
Tam chyba też.
Case resolved.
Patrole są żywe.
Receiving.
Wyślimy jedną jednostkę tej.
Going there.
Jedną wojskową.
Receiving.
Jednych tu musimy wycofać.
Operator.
O kurde, horda tam jest.
Going to the incident.
Kradzież w sklepie, tutaj włamanie mieszkania.
Awaiting orders. Going to the incident. Receiving. Roger.
Już to rozwiązujemy wszystko. Włamanie do sklepu. Techników mi wyślijcie.
Awaiting orders. Roger.
Rana, do rany postrzałowej. O Jezus, jak przybliżyłem tego. Nawet nie wiedziałem, że tak się da.
Reporting.
Wyślimy śmigłowiec.
Going there.
Dobra, niech to rusza. Tu chcę mieć karetkę. Płonący budynek, wyślij straż.
Reporting. Going there.
Czy mamy dwie hordy? Dobrze ja widzę? Nie.
Receiving.
Dobra.
Going there.
Tu mi wyślijcie tych. Łączenie.
Sir, the infected are attacking an infection-free zone.
Co?
Which one? Show me the location.
It's the zone next to Street.
How many infected are attacking this zone?
O kurde.
Just about 50 infected.
To dużo.
How many civilians are taking refuge there?
Not too many. Less than 100.
Dobra.
What are the infected doing?
They're banging on the gates, trying to break through the security.
Dobra, no to
Some even trying to climb the walls.
Wow.
All right, I'll take care of this.
Yes, sir.
Dobra, do walki z tymi. Do obrony wyślemy ateków oraz...
Fire engine needed.
Ready for next case.
Dobra. Barykadowanie własności, to już wyślimy tych.
Going there.
Reporting. Going there.
Dobra, niech ci jadą w sumie.
Medical requesting medical assistance.
To jadą medycy przecież tutaj.
Going there.
Returning to base. Going there.
Cholera, sytuacja nie wygląda ciekawie. Straż pożarna, ambulans.
Awaiting orders.
Awaiting orders.
10-4.
Ready for action.
Going back to base. Reporting.
Dobra, robimy tak, 3 HRT-ki.
Awaiting orders. 10-4.
Co gadam, dwa, wszystkie HRT.
Operator.
Wojsko odsyłam.
Operator.
Receiving.
Ateków tutaj. Co skąd mogę jeszcze ściągnąć?
Requesting a fire team. Roger.
10-4.
Dobra, wojskowych mi wyślijcie. Ja chcę mieć wojsko, jedźcie do hordy.
Operator.
3.
Starting patrol duty.
Raz.
Awaiting orders.
2.
Awaiting orders.
3.
Going back to base. Reporting.
Czekać na wsparcie, czekać na wsparcie, wy zaczynajcie.
Reporting.
Incydenty, no to widzę, że tutaj są incydenty. Spokojnie. Proszę, nie brońcie się bez tego.
Sir, that is not possible.
Oczekiwania na wsparcie, dobra.
Reporting.
Ready for action.
Patrolling.
Dobra, centralnie w drogę hordy.
Starting chase. Operator.
Standing by.
Go.
We're unable to move.
Ready for action.
Dobra, trzymamy ich wszystkich tam. Z tego co widzę. Dobra. To już się tam broni.
Ready for action. On my way.
Tutaj też. Nieprzytomna osoba.
Ready for
Ambulans oraz no, pożar budynku.
Operator.
Requesting backup.
Wytrzymałeś barykady, no dobra. Co ten tak kurde zwalcza? No, mamy dużo tych walk, powiem.
Going there. Going there.
Chyba że możemy więcej wysłać do tej obrony.
Ready for the next case.
Roger.
Co oni tak idą do przodu z nimi? Przecież straty tu będą zaraz. Ja to już wiem, że trzeba karetkę wzywać.
Receiving.
On my way.
Wycięciu został zneutralizowany. Aha, o Jezu, to jeszcze.
Operator. Roger.
Operator. Receiving.
Dobra, to aż tak to wygląda.
Receiving.
Dobra, wojskowych ściągamy na środek.
We're under fire.
Raz, dwa, trzy.
Need backup.
W ogóle ten gościu to jest transportowany, musi mieć takie co tu się dwala?
Going back to base.
Takie wiecie, po co ja tam jestem?
Going there.
Ja tylko zapalenie na przystanku.
Officer down!
O właśnie, o tym mówiłem.
Awaiting orders. Going there. Going to the incident.
Dobra, trzymają go.
Fire engine needed.
Dobra, zaraz dojadą, to możemy dwa oddziały stąd
Operator. Roger. Going out on patrol.
no wybrać po prostu. Się paramedycy tym zajmą. Czekać na wsparcie, czekać na wsparcie. I jechać. Jeszcze jakieś coś? Nie. Obrona strefy, to już robi się ciekawie. Oczekiwanie. Cholera!
Going there.
Requesting support.
Dobra. Mamy, pamiętać, jedną osobę mniej teraz, także może być tych strat faktycznie.
Czemu oni się w linii jakoś nie ustawią? Naprawdę.
Case resolved.
Jakoś to podejść do tego, a nie oni tak, wiecie, tak dziwnie stoją, naprawdę.
45'5" medium build wearing a white hoodie and turquoise.
Zainfekowani, no to tak ciekawie wyglądają. Szkoda, że nie zrobili im twarzy zombie.
Standing by.
Dobra. 30. Sprawa rozwiązana. Strefa obroniona, ludzkość jeszcze pożyje jeden dzień. Co mogę wam powiedzieć? W następnym odcinku zobaczymy, czego nie zobaczyliśmy w tym odcinku, jeżeli chodzi o wiadomości. I tak naprawdę zostało nam bardzo niedużo, żeby ten scenariusz, że tak powiem, na złoty medal mieć zrobiony. Także dziękuję za oglądanie i cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.